Kolejny Mercedes C klasa W206 zawitał do naszego warsztatu. W tym przypadku jest to nieco inne auto niż ostatnie, bo nie ma systemu Basic, tylko ten pośredni. A z czego on się składał i co w tym aucie zrobiliśmy, pokażemy za chwilę przy stole, na którym mamy komplet głośników i akcesoriów, które wyciągnęliśmy z tego samochodu. Pokażemy, co zdemontowaliśmy i pokażemy, co zamontowaliśmy. Więc przechodząc do magicznego stoliku, nakryj się. Po kolei będziemy omawiać elementy systemu pośredniego w Mercedesie C klasa W206. Więc w tym aucie mieliśmy odmiennie od tamtego standardowego systemu Basic dwa głośniki basowe w przednim firewallu, tak zwany mercedesowski front bass. Dwa głośniki identyczne, tylko one są niesymetryczne, jest głośnik prawy i głośnik lewy. Aczkolwiek różnią się tylko i wyłącznie dziurami montażowymi. Głośniki jako takie są identyczne, z mikroskopijnym układem magnetycznym i działają one po prostu słabo. Tutaj na przebitce, jak Damian zrobi, będzie doskonale widać, jak wygląda układ magnetyczny głośnika Gladen, którego zamontowaliśmy, a jak wygląda układ magnetyczny fabrycznego głośnika, który zdemontowaliśmy. Fabryczny głośnik również jest to 18 cm, a my zamontowaliśmy pełnowartościowe 20 cm, więc tutaj też dodatkowy zysk. I głośniki, żeby wykorzystać w pełni wydajności wzmacniacza, mają 3 ohmy. Wszystko jest oczywiście w systemie plug and play. Sami widzicie, że te obudowy są po prostu identyczne i pasuje w sztuka w sztukę. To odkręcamy, a te wkręcamy. Więc tak, tu mieliśmy dwa głośniki oryginalne Mercedesa. Sławny front bass. Wymieniliśmy na te dwa Gladeny 20 cm, 3-ohmowe, które mają per sztuka chyba w okolicach 100 W w RMS-ie, watów. I co dalej? Wymieniliśmy również głośniki kompletne w drzwiach przednich. Tu, jak już mówiłem, jest system pośredni, wiesz, też posiadał głośnik wysokotonowy. Kopułka jest mikroskopijnych rozmiarów. Magnesu w zasadzie w ogóle nie widać. W ogóle śmieszne, bo ten głośnik w zasadzie nic nie waży. W ogóle taka wydmuszka, pseudogłośnik. W jego miejsce włożyliśmy pełnoprawny, jedwabny 25 mm głośnik również z serii Gladen, dedykowany do tego samochodu. Jak już mówiłem w wcześniejszym wideo na temat w ogóle Gladena, to jest jedyny system na rynku, który w 100% pasuje do tego samochodu i nie wymaga żadnych modyfikacji w aucie oraz w samym systemie. Czyli wszystkie te rzeczy, które teraz pokazujemy, pasują sztuka w sztukę do samochodu bez modyfikacji. Jest to 100% plug and play system. Więc tweetery, jak już widzicie, ten był oryginalny, a ten zamontowaliśmy, 25 cm, jedwabny wysokiej klasy Wysokotonowy przetwornik. I najciekawsze to głośnik średniotonowy, 10 cm Gladen z serii Generic Concept. To bardzo fajny w ogóle pomysł Gladena i nie tylko, bo taką samą serię teraz stosuje również grupa Audiotech ze swoimi produktami. Mamy jeden głośnik, typowy 10 cm i do niego pierścienie montażowe, które mają unikalne zatrzaski w co najmniej chyba w czterech miejscach. I jeden głośnik wystarcza nam do wielu zastosowań. Więc tutaj mamy typowy głośnik, a do niego mamy ramki dedykowane do Mercedesa. Tu jest nawet napisane, do czego te ramki służą. W206. Więc taką ramkę zakładamy na ten głośnik i mamy idealnie pasujący zestaw do tego Mercedesa. Tu fabrycznie był znowu 10 cm głośnik z mikroskopijnym układem magnetycznym. Zwykły podstawowy głośnik, nie ma co tu wiele od niego wymagać. Nie będziemy też się za bardzo specjalnie nad nim teraz rozwodzić. Co my tu dalej mamy? Dalej mamy akcesoria montażowe. Ja może przejdę na drugą stronę. Zmienimy kadr. Mamy akcesoria montażowe, czyli wszystkie kostki, kable, przewody, które są potrzebne do instalacji, które pasują idealnie do tego auta, żeby nic nie modyfikować. Producent przewidział nawet miejsce montażowe zarazem z taką fajną blaszką do wzmacniacza, który przykręcamy przez specjalny adapter do tej blaszki, a tą blaszkę montujemy za schowkiem w oryginalne dwa miejsca i on to idealnie pasuje, a przede wszystkim nie musimy żadnych dodatkowych dziur ani innych modyfikacji w samochodzie prowadzić. Także to jest kolejny element, który pasuje do tego samochodu w systemie plug and play. Tu mamy całą wiązkę zasilającą do tego wzmacniacza, która również pasuje w 100% do tego auta. Wsuwamy piny w swoje miejsca, mamy zasilanie, bezpiecznik i oczko do masy. Także to jest komplet do zamontowania do wzmacniacza, a o samym wzmacniaczu może jeszcze dwa słowa, bo to bardzo fajna konstrukcja. Jest to typowy wzmacniacz Mosconi Gladen, jest to Pico 6x8. Mamy tutaj 6 kanałów mocy i 8 kanałów procesora, czyli możemy obsłużyć 8-kanałowy system, a zasilić 6 kanałów na wyjściu. W tym przypadku zasililiśmy 4 drzwi przednie oraz tylne. Tu mamy 4 kanały i 2 subwoofery Gladen, które pokazywałem przed chwilą, które służą za tak zwany front bass. I na koniec zwrotnice, które są do podziału pasma między głośnikiem wysokotonowym a głośnikiem średniotonowym. Wszystkie te elementy, które pokazujemy, oczywiście pasują idealnie do tego samochodu. No i co? Kolejne auto zamontowane. Nie ukrywam, że znowu jesteśmy mile zaskoczeni tym, jak to działa. Mimo tego, że montujemy już któreś z rzędu, Ten zestaw za każdym razem robi na nas to niesamowite wrażenie, jak system plug and playowy, czyli teoretycznie służący do szybkich modyfikacji, może naprawdę dobrze zagrać. Robi to niesamowitą robotę. Naszym zdaniem gra to lepiej, aniżeli fabrycznie montowany system Burmester w tym samochodzie. No jeżeli macie taki pojazd albo podobne, chętnie Wam pomożemy w poprawie systemu audio. Pokażemy tutaj jeszcze, jak to wygląda wewnątrz, że nie ma tutaj żadnej modyfikacji. Wszystko zostało bez zmian, został jeszcze tylko komputer. Wprowadzamy ostatnie zmiany w programie. Ostatnie dostrojenie dla klienta. Klient usiądzie, posłucha, wprowadzimy ostatnie finalne poprawki, no i oddajemy samochód.